Siemanko, dziś na temat leci. Tak, dzięki za temat. Ten temat jest dość ciekawy, więc go na pewno poruszę. Teraz zacznę sobie składać tam owiewki. Moje oczywiście brudne owiewki. A w tym samym czasie opowiem wam, jakie miałem przypały z policją. Więc zapraszam.
And we danced, and we cried, and we laughed, and had a really, really, really good time. Take my hand, let's have a blast, and remember this moment.
No to muszę wam powiedzieć, że parę ich było. Pierwszy to na pewno taki, że... E, znaczy pierwszy to był na starym motorze. E, no, na starym motorze to był pierwszy. E, no i e, było tak, że ja jeszcze wtedy nie miałem ani prawka, ani no nic, kompletnie nic. E, jedyne co miałem to kartę e, rowerową. No i mnie złapali i, i pamiętam, e, wtedy kupiłem sobie spodnie na motor, takie właśnie krosowskie, bo miałem wtedy krosa. Chyba o tym wiecie, czy też nie. No i ten, no i jak już sobie kupiłem te spodnie i się chciałem ich pierwszy raz przejechać, no to wtedy mnie złapali. Przyjechałem z nimi do domu. No, no i straszyli mnie sądem i w ogóle, ale jakoś się wymigałem od tego. No. A na tym? Na tym też miałem parę fajnych, znaczy nie fajnych przygód. <laughs> Pierwszy raz to złapali mnie, pamiętam, jechałem do dziadka. Jechałem wtedy po nową oponę z tyłu, nie, z przodu, z przodu, po nową oponę z przodu. <laughs> I złapali mnie i właśnie spojrzeli na tą oponę i powiedzieli, że już dalej z taką oponą nie będę jeździł. No i jak już ten, jak już wyczyściłem, fu, pojechałem do tego dziadka, przyjechałem z tą oponą, zmieniłem tą oponę i wszystko. No to, no to musiałem odebrać dowód. No i oczywiście pan policjant podkreślał, że tylna opona jeszcze może trochę zostać, ona jeszcze nie jest do wymiany. Ja mówię, no okej, jak najbardziej, spoko. No i nic z tą oponą nie robiłem. No, do czasu. No i odebrałem dowód. Wow, odebrałem dowód i przejechałem jakieś trzy cztery kilometry. Zatrzymała mnie policja w tym samym miejscu.
No i znowu zabrali mi, e, zabrali mi dowód za tylną oponę. A najlepsze było to, że mój kumpel miał e, taki sam tył i jemu nie zabrali. Także wiecie, <laughs> trochę słabo. To w sumie by było na tyle. Ja zacznę sobie teraz skręcać to moto, dogram jeszcze jakiegoś, e, nagram jeszcze jakiegoś jednego vloga. Nie wiem o czym, o czymś się coś wymyśli na spontanie. No i, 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 i zapraszam po więcej. To był taki króciutki, bo w sumie tyle mi się tylko przypomniało z przypałami z policją. Było jeszcze parę innych przypałów, ale nie były to z motocyklem, to nie ma sensu mówić. No i w sumie to chyba wszystko na dzisiaj. Ja biorę się za skręcanie, nagrywanie nowego vlogu. Jeżeli wam się podobało, łapa w górę, to mnie na pewno ucieszy. No i subskrypcja motywująca. Warto, żeby była. <laughs> Nic, żegnam się z wami, siemanko.